Radość ogromna dla nas. Są dwa przysłowia takie znane. Szewc bez butów chodzi, albo cudze chwalicie, swojego nie znacie. No to przed nami właśnie Ireneusz Parzyszek, bohater dzisiejszego wieczoru. Nasz człowiek yy, znany wszystkim. No, potem będę mówił więcej o nim. Witam pana prezydenta miasta Siedlce Wojciecha Królewskiego.
Dzień dobry Państwu.
Panią Katarzynę Kozioł, kierownika referatu kultury. Mariusza Orzełowskiego, naszego poprzedniego dyrektora, witam również.
Dzień dobry Państwu.
Irek napisał tak. Niebo z moich stron to powrót do dzieciństwa. Leżąc na kolorowej łące wąchałem trawę i ziemię. Ten zapach pamiętam do dzisiaj. Patrzyłem w niebo i zazdrościłem ptakom, że z taką swobodą wzruszają, wznoszą się wysoko. Wciąż patrzy w niebo, bo go inspiruje swoją tajemnicą, barwami, więc maluje. Świadomie wybrany też właśnie ta wystawa, żeby troszeczkę nam rozjaśnić, rozweselić, rozbłękicić to, co za oknem też pięknie, ale, ale tak troszeczkę smutno, a tutaj jest bardzo radośnie i ekspresyjnie, ale też i ciepło, także to z mojej strony jako gospodarza wszystko. Może pan prezydent teraz coś nam powie?
No pewnie. Dzień dobry Panie Irku.
Witam serdecznie.
Dyrekcję już witałem. Dzień dobry Państwu. Jestem pod wrażeniem tych dzieł stworzonych przez Pana Irka, bo tak jak Pan dyrektor uprzejmy powiedzieć, to wychowanie na łonie przyrody, wielogodzinne wpatrywanie się w niebo jest tutaj odtworzone, bo nasuwa się taka refleksja wywołana opisem chmur w Panu Tadeuszu. Mickiewicz pięknie opisał w jednej księdze właśnie chmury, że każda z nich jest inna. Pamiętam, że o Gradowej mówił, że chmura gradowa z wiatrem, jak piorun z wiatrem szybko leci, wokół czarna i groźna, w środku żółto świeci. Tak chyba to było. Panie Irku, myślę, że patrzyliśmy na to samo niebo, na te same y, chmury, tylko że pan, panu Pan Bóg dał talent i pan potrafi to narysować. A ja marzyłem, że mieć aparat i zrobić zdjęcie. A pan umiał to pięknie przedstawić i myślę, że to są dzieła, które zostaną po panu, a i po naszym pokoleniu. Dziękuję panu bardzo za to, że pan nie marnuje swojego talentu, że ubogaca pan środowisko Siedlec, środowisko artystyczne i twórcze naszego kraju. Życzę panu, żeby jak miał pan jak najlepsze warunki do, do swojej twórczości, żeby zawsze spotykał się pan z uznaniem widzów. A jeśli będą jakieś problemy, to dyrektora tutaj proszę mobilizować do, do współpracy. Panie Ireneuszu, to tylko, ja wiem, że to tylko drobny element pana twórczości, bo pan ma swoje zasługi w kulturze, w sztuce siedleckiej, w, w swoich pracach, w teatrze. Myślę, że i cały szereg plakatów pana zdobiło nasze miasto. Dlatego niech pana twórczość będzie inspiracją dla naszej młodzieży, dla innych artystów, a panu niech przynosi jak najwięcej radości. Zapewniam pana, że pana dzieła są doceniane przez mieszkańców naszego, naszego miasta.